Pamiętacie, jak robiłem infrastrukturę nad jeziorem Mój, wspominałem o drzewach, prawda? Suchych olchach, jak widać zbutwiałe. Gdzieniegdzie jeszcze trochę nawet pieńki w miarę zdrowe. Widzicie, wmawiali, że Wody Polskie nie będą współpracować, prawda? A to co jest? O, ładnie wycięta jedna. Tu była gdzieś druga, bo tu były stały dwie zaznaczone. Ale to pewnie z drugiej strony pieniek jest. A, tu, przepraszam. O, zgniły. Tam dalej, jak zobaczycie, oddali za łódkami też wycięta olcha. Okazała się też sucha. Czyli jak się chce, to można współpracować z samorządem lokalnym czy z Wodami Polskimi i działać na naszą korzyść, tak, wędkarzy. Zadbać o dojazd, zadbać o to, co w wodzie pływa, bo to też można, tak? Operat można w każdej chwili zmienić. Artykuł 10 punkt 2 ustawy o rybactwie śródlądowym mówi, że w każdej chwili można wnioskować, tak, o zmianę operatu, tylko musi uzyskać on pozytywną opinię. Jedno z trzech organów do tego uprawnionych. Obecnie jest zmieniony operat, już od 5 lat istnieje, <laughs> ale ledwo może w 20% to, co tam pisze, jest wykorzystywane. Trochę ponad minimum, ale to, co jest maksimum, to już względne, tak? Na obwód zlewni rzeki Guber numer 68. Do usłyszenia.